A dzieci non-stop po trzy kluski ze szpinakiem. E, ludzie wbili sobie do głowy opinię pewnego youtubera e, i teraz powtarzają jak mantrę, nieważne co bym pokazywała, nieważne ile jedzenia e, jest jakby w kontencie naszym, zawsze powtarzają się te same komentarze, trzy kluski i dwa pierogi. Ale on chyba mówił, że jednak tam były dwie kluski, więc jak już powtarzamy jakąś nowinkę czy właśnie takie rewelacje, to może trzymajmy się faktów i nie powtarzajmy, że dzieci jedzą trzy kluski, bo przecież pan mówił, że jedzą dwie. A szpinak dzieci bardzo lubią i chętnie zjadają właśnie te kluski ze szpinakiem. Wszystkie, niezależnie od wieku, i starsze, i młodsze. I jako dorośli też bardzo lubimy to danie, więc często je robię. I jakoś o dziwo po tych dwóch kluskach wszyscy żyjemy i mamy się dobrze.